Witam wszystkich. Dawno nic nie nagrywałem, bo robiłem trening objętościowy, więc powtarzanie w kółko tego samego ciężaru, żeby dobić objętości, było trochę nudne. Dobra, ale teraz jestem już praktycznie pod koniec peakingu, takiego pierwszego, więc ciężary będą trochę lepsze. No i przez następne dwa trzy tygodnie będę nagrywał filmy i będziemy sobie szli już tam na dwójki, jedynki. Ciężary będą trochę większe niż, niż na objętości, na której robiłem gdzieś rzędu siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent. Teraz będzie, dzisiaj będzie pierwszy raz osiemdziesiąt pięć procent na klacie. No i lecimy. Zaczniemy od rozgrzewki. sześćdziesiątka poszła na osiem powtórzeń, teraz jest osiemdziesiąt kilo. Zrobimy to sobie z pięć powtórzeń. Dobra. Dołożymy stówkę i zrobimy gdzieś z, też z pięć powtórzeń. Teraz bardziej będę też skupiał na tym, żeby poprawić trochę klatę, bo zawsze ta klata zostawała trochę z tyłu. Więc teraz bardziej priorytet będzie szedł na klatę. Dobra, zakładam stówę i zaraz widzimy się. Ok, ostatnia seria rozgrzewkowa, sto dziesięć kilo, a później wchodzę na sto dwadzieścia, już będą serie robocze na dwa powtórzenia. No i sto dwadzieścia kilo zakładamy. Pierwsza seria rozgrzewkowa, dzisiaj będzie pięć, yy, pierwsza robocza. Będzie pięć serii na jedno powtórzenie, na dwa powtórzenia, na trzy, dwa i na jedno. A na końcu cztery razy dziesięć face pull. Dobra, zaczynamy. Seria pierwsza, sto dwadzieścia kilo.
Dobra, poszło lekko. Z minuta przerwy i robimy dwójkę. Dobra, minuta minęła. Teraz znowu sto dwadzieścia kilo, druga seria na dwa powtórzenia. Dzisiaj się skupiam głównie na technice i na, na prędkości sztangi, żeby wszystko fajnie szło. No, dobra. Głównie te treningi będą udowadniały to, że na średnich i mniejszych obciążeniach też można budować siłę, a nie tylko walić cały czas osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent maksa bądź wyżej i zajeżdżać. Dobra, teraz będzie trzecia na trzy powtórzenia. Dobra, lecimy z trzecią serią na trzy powtórzenia, dalej sto dwadzieścia kilo na sztandze. Dobra. I teraz znowu będą dwójki. Seria czwarta, sto dwadzieścia kilo na dwa. I przerwa na jedynkę. Ok, minutka minęła. Ostatnia seria, piąta na jedynkę.
Lekko. Dobra, teraz będą facepulle. Nagram jedną serię. No i dobra, teraz kolejne ćwiczenie, face pulle z rotacjami. Tu używam gum, bo wyciąg nie jest dostosowany do tego. Robię dwanaście powtórzeń. cztery serie po dwanaście, nagram pierwszą. Już ostatnich nie będę nagrywał. I ostatnia. No i dobra, i tak się kształtuje trening dzisiejszego dnia. Jak macie pytania, piszcie w komentarzu. Będę nagrywał jeszcze z przysiadu, z martwego ciągu. Teraz będą przez ten tydzień co najmniej trzy cztery filmy i w kolejnym też. Będziecie widzieli, jak to wszystko się rozgranicza i idzie w górze, a na końcu stestuję maksy, które też nagram i wrzucę. Pozdrawiam, cześć.